Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
W pewien szabat Jezus przechodził wśród zbóż, a uczniowie zrywali kłosy i jedli je, wykruszając ziarna rękami. Niektórzy zaś z faryzeuszów mówili: czemu czynicie to, czego nie wolno w szabat? Wtedy Jezus, odpowiadając im, rzekł: nawet tego nie czytaliście, co uczynił Dawid, gdy poczuł głód, on i jego ludzie? Jak wszedł do domu Bożego i wziąwszy chleby pokładne, sam jadł i dał swoim ludziom, chociaż samym tylko kapłanom wolno je spożywać. I dodał: Syn Człowieczy jest Panem także szabatu. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Jakoś widzę, że te Ewangelie, które mamy, mocno się wpisują w temat naszych rekolekcji. Dzisiaj to, co Pan Jezus mówi, mówi faryzeuszom, mówi do tych, którzy obserwują Jego uczniów, no to pokazuje wolność wobec prawa. I gdy mówimy o wolności wobec prawa, to od razu mamy takie myśli o relatywizowaniu prawa. Czyli, no to w takim razie oni nauczają, że nie trzeba przestrzegać przepisów, że no więc są heretykami. To jest pierwsza i dlatego Pana Jezusa o herezję oskarżyli. Został w świetle Słowa Bożego ogłoszony heretykiem, osądzony jako heretyk. Tymczasem Pan Jezus mówi o wypełnieniu prawa. Jak jest pytanie o to, czy On znosi prawo, to odpowiada, że nie przyszedłem znieść, ale wypełnić. I dopowiada, nic w prawie nie będzie zmienione. Ani jedna kropka, ani jedna jota nie będzie zmieniona w prawie Bożym. To jest odpowiedź Pana Jezusa. Na to my sobie dzisiaj patrzymy w interpretacji, więc bierzemy prawo kanoniczne z poprawkami oczywiście z XXI wieku i mówimy żadna kropka, żadna jota, albo bierzemy Pismo Święte i mówimy żadna kropka, żadna jota.
Efekt jest taki wypełnienia, że nie przestrzegamy dzisiaj szabatu, ponieważ szabat to jest sobota i prawa szabatowe, które były, są dzisiaj nieprzestrzegane, a prawo szabatowe nie jest prawem zapisanym przez ogłoszenie prawa Mojżesza, tylko przez porządek stwórczy, czyli to, jak Bóg stwarzał świat i odpoczął. Więc jest to ponad prawem prawo, byśmy powiedzieli. A drugie prawo, które Jezus, drugie podstawowe i najważniejsze prawo, przymierza, czyli przyjaźni z Bogiem, prawo obrzezania. To są dwa prawa, które to już nie było w jakichś tam szczegółach, że trzeba przestrzegać, tylko prawa fundamentalne. I zostały one zniesione, przepraszam, wypełnione przez dobrego Boga. Wypełnione, czyli tam obowiązują tam, gdzie miały obowiązywać u Żydów, u pogan nie obowiązują. To nie znaczy, że nie istnieją, ale nie obowiązują, są wypełnione. I w żaden sposób nie wolno nam relatywizować prawa, ale wypełniać trzeba prawo miłością. I to jest ta różnica, że chociaż tam, gdzie istnieje prawo, będzie zawsze urzędnicze podejście do spraw. I tego się nie da przeskoczyć. Tam, gdzie istnieje prawo kościelne, tam będzie urzędniczość kościelna. Tam, gdzie istnieje prawo Boże, będzie urzędniczość wobec prawa Bożego. Była w Starym Testamencie, jest dzisiaj i tego się nie da przeskoczyć. Po prostu to powoduje prawo. Tak jak w Starym Testamencie Bóg przestrzegał Izraela, który chciał króla, mówiąc mu: ja jestem twoim królem i nie potrzebujesz innego. Bo jak będzie król, to będziecie mieli urzędy, będziecie mieli podatki i tak dalej. Ale Izrael się uparł, że chce króla. No i dostali króla i bardzo szybko były z tym problemy. Czyli Bóg odpowiada na nasz porządek, który chcemy, ale w tej odpowiedzi jest zaraz są krzywe linie, które sobie człowiek przez grzech funduje i musimy to jedni drugich znosić i brzemiona nosić. Natomiast wypełnienie, które mówi Jezus, jest prawdziwym wypełnieniem i wolnością, że prawo nas nie obowiązuje, co nie znaczy, że mamy prawo relatywizować. Tylko nie wolno nam myśleć urzędniczością, chociaż się będziemy nieustannie z tym zderzać, a przy niesakramentalności, tam gdzie większość z was Bo nie wszyscy z was są po rozwodach, niektórzy są bez rozwodu, ale poślubiliście kogoś, kto jest po rozwodzie. Tak więc dotykają was te sprawy, więc zderzyliście się nie tylko z urzędem świeckim, ale zderzyliście się z urzędem kościelnym. I wiecie, co to znaczy urząd kościelny. I niektórym z was, jak to słyszycie, to się ciśnie dużo słów niepotrzebnych, ale to jest związane z urzędem. Czy to kościelny, czy niekościelny, czy to będzie ktoś, nazwiemy to, że z namaszczenia ducha, czy z mądrości świeckiej, jakby te procedury, które są, teraz nie chodzi o to, żeby to podważać czy relatywizować, tylko żeby to nie zawładnęło naszym sercem. Tu jest, przed tym się trzeba chronić, żebyśmy dalej serce mieli w dynamice miłości, bo prawo zabija. Prawo zabija miłość. I myślenie prawem zabija miłość. Tak? W momencie, kiedy w to wejdziemy, to dojdziemy do tego, że po prostu to są rzeczy nie do połączenia. Nie da się tego połączyć, urzędu i... Bo i tak się trafi urzędnik, i tak, a w miłości miłość też potrzebuje prawa, tylko wypełnionego miłością. Ale spotkamy się w tym ze słabością człowieka. I kontekst i okoliczności ważą sprawę. I to też dostrzegacie, że chodzi o kontekst i okoliczności, w których były poprzednie związki zawarte, a tutaj w Ewangelii mamy kontekst, że uczniowie są głodni. Głodni są dlatego, że są w misji. No i teraz, czy mają być głodni w misji, czy mają zrywać kłosy i kruszyć je ręką, wykruszając ziarno, co było nazywane według prawa muceniem i było zabronione w szabat. I czy mogą to robić, czy nie mogą? Literalnie patrząc, nie mogą, patrząc przez kontekst i sytuację, w której są, W miłości mogą. I to my tego potrzebujemy się nieustannie uczyć, bo dotyczy to wszystkiego w naszym życiu. Mamy co chwilę jakieś przykazania, obostrzenia, tutaj postu w piątek, tutaj postu przed Eucharystią, tutaj i mnóstwo różnych rzeczy, które są i na które potrzebujemy patrzeć oczami miłości. Czyli nie mówić, to jest niepotrzebne albo nieważne, tylko aby miłość w nas dominowała. A w momencie, kiedy miłość dominuje, to dajesz więcej. I to jest ta różnica. I jak to przełożyć na prawo? Dopóki się na nowo nie narodzimy, to jest nie do połączenia. Jezus to pokazuje, jest potrzebny nowy człowiek. To jest tak jak w małżeństwach, jak jest miłość, to kruszą się, można pewne obowiązki mieć czy coś, to te obowiązki przestają mieć znaczenie, bo z miłości robisz dużo więcej niż te obowiązki. Ale jak miłość się kurczy, to wypominasz, że wtedy robiłam czy robiłem więcej niż trzeba było, a ty tego nie doceniłeś. Bo wraca stary człowiek i zaczynam myśleć znowu prawem i pewnymi tymi rzeczami, które bez miłości bym tego nie zrobił czy nie zrobiła. Ale ponieważ cię kocham, no to robiłem dużo więcej i tego nie liczyłem. Więc wrócić do tego, co jest sercem, a nie kalkulacją. Tak jak bardzo często to jest przy dzieciach, tam gdzie są te więzy krwi, to jakoś to tak szybko nie wyparowuje, a w miłości małżeńskiej bywa różnie. Ale też w miłości do drugiego człowieka w ogóle. Tak, to tam, gdzie przebywamy z ludźmi, robisz coś dla teściów, robisz coś dla kogoś w pracy, licząc na to, jak robisz coś z miłości, to nie liczysz, że a to następnym razem on mi odda swoje godziny albo coś tam. Ale jak już jest biznes, no to jest biznes. I tak prawnie, żeby to było coś za coś. Także Pan Jezus tym fragmentem obrazuje to, co mówi w kazaniu na górze o wypełnieniu prawa. Nie zniesieniu, tylko wypełnieniu. I w wypełnieniu wszystkie joty prawa, litery, przecinki i tak dalej zostają, bo zarówno te przecinki, jak i całe zdania, one są warte tyle samo. Czyli mają znaczenie o tyle, o ile kocham. Kocham, przekraczam to. I tak na te przecinki nie patrzę. A jak ktoś nie chce być nowonarodzonym, tylko chce patrzeć literalnie, i czy ten urząd, z którym się co rusz gdzieś zderzymy, To może to na papierku wyglądać dobrze. Tak? Mam papierek, mam podpis, albo ubolewam, bo mi go brakuje, ale w ten sam sposób Bóg osoby, które tak myślą, potraktuje w niebie. A to jest nasza przegrana. Tak? Czyli ta droga, droga prawa, bez miłości, ostatecznie nie kalkuluje się. Nie, to myślenie jest myśleniem przegranym. Dlatego, że tylko w Chrystusie będziemy zbawieni. Tylko On ma tę moc, nie prawo, które gdzieś ustanowi, bo tym prawem jest miłość i tym prawem jest nowe przykazanie wam daje, miłujcie się wzajemnie. Potem poznają, że jesteście moimi uczniami, jeżeli będziecie się wzajemnie miłowali. I kropka. To jest wszystko inne niż oddać życie za drugiego człowieka z miłości, bo takiego prawa nie ma. Wszystko inne nie obróci się na sądzie ostatecznym na naszą korzyść, a jedynie zaufanie i szerokie serce, obejmujące każdego. Również te osoby, które wyrządziły nam wielkie, straszne krzywdy i krzywdy po ludzku nie do wybaczenia. Nasze nawrócenie jest w tym, że poszerzymy serce i nawet jeżeli te osoby nas dalej nienawidzą i dalej nam szkodzą, poszerzymy serce, mówiąc Bogu w naszej modlitwie: Panie, zbaw ich. Oddaję ich Twojemu miłosierdziu, nie Twojej sprawiedliwości, ale Twojemu miłosierdziu, bo wierzę, że możesz zbawić każdego człowieka. Także do tego zachęcam, abyśmy pod ten proces nawrócenia do miłosierdzia, żebyśmy się temu świadomie poddawali. Każdy z nas tego potrzebuje. I im więcej ran, tym z jednej strony łatwiej, ale też i trudniej. To wszystko idzie cały czas, bo oberwaliśmy mocniej, no to trudniej przebaczyć. Ale tam, gdzie mocniej widzimy to prawo, które jest ślepe i widzimy, że tylko Boże miłosierdzie, to w tym wszystkim bardziej się z tym Bożym miłosierdziem jednoczymy. Więc jest nam o tyle łatwiej. No ale też trudniej, bo może rany są większe. A może ten konflikt czasami, który gdzieś się rodzi, dostępu do dzieci i blokowania pewnych rzeczy, jest tak trudny i tak nienawidzący, Że no, po ludzku z tego się wyplątać nie da, ale w Bogu serce staje się wolne, im więcej Jemu oddajemy. Także kontekst, sytuacja pokazuje, Pan Jezus to pokazuje, że tak moi uczniowie robią i robią dobrze. Chociaż w waszych oczach przykazania Boże łamią. To oni ich nie łamią, bo są wypełnione w Chrystusie. To jest nie do połączenia ze starym człowiekiem, nie do połączenia ze starym myśleniem. Jeżeli się na nowo narodzimy, wszystko wygląda inaczej. Jeżeli się nie narodzimy na nowo i patrzymy na to, to nazwiemy to, że to są laksyści, heretycy, relatywizują wszystko. I takimi pojęciami będziemy oskarżać i mówić, niszczą Kościół, takie rekolekcje niszczą Kościół. I na pewno to nieraz słyszeliście. To jest stare myślenie, stary człowiek. I w tym systemie starego człowieka, starego prawa tak będzie. Ale Jezus daje nowe narodzenie. I to nie jest nazwa, tylko to jest naprawdę nowe narodzenie. Nowe myślenie, nie do połączenia ze starymi bukłakami. Amen.